Razem z Kamilą pogadamy sobie o tym, czym jest self-publishing i dlaczego my w ogóle zaczęliśmy wydawać książki w modelu self-publishingowym, bo wiele osób zapomina o tym, że my jesteśmy bardziej self-publisherami niż wydawcami.
No i właśnie o tym, że od self-publishingu zaczynaliśmy i nadal jesteśmy chyba największymi fanami tej właśnie formy.
Zaczęliśmy od książki Biznes ci ucieka, mojej książki Marcina Osmana, później była...
Były Wyspy Komfortu mojego autorstwa.
Później był Przedsiębiorca w podróży, trzecia książka.
O nie. Jak radzić sobie z porażką nie tylko w biznesie. Marcin Osman. I nasza wspólna Przedsiębiorca w podróży.
Tak, czyli napi- A, i twoja Kim jesteś?
Razem z Dawidem. Tak, to później.
Wiecie co, mamy taki problem, że mamy samych znajomych, którzy wydali książki i na jakimś spotkaniu towarzyskim jesteśmy, to nie jest pytanie, czy masz książkę, tylko ile napisałeś, ile napisałaś książek.
Albo kiedy wydasz.
No i skąd się w ogóle u nas wzięło to pisanie książek? Jak, jak ty to pamiętasz? Bo czasami są też różne oceny tego, co było kiedyś.
No, chyba o tych początkach to ty powinieneś powiedzieć, bo zaczęło się wszystko od twojego biznes ci ucieka. A w sumie moje Wyspy Komfortu trochę wydałam na podstawie, inspirując się tym, że Marcin Osman dał radę, to ja też dam.
Mhm. Czułaś się wykluczona?
A tak, zapomniałam o tym. Rzeczywiście, jak Marcin opublikował książkę, jechaliśmy kiedyś między innymi z Magdą Bębenek samochodem, Polka Potrafi, tak, pozdrawiamy Magda.
Pozdrawiamy.
I sobie pomyślałam, że kurczę, muszę w końcu skończyć tą swoją książkę, bo czuję się wykluczona z rozmów autorsko-self-publishingowych.
Bo self-publishing to jest wydawanie książki samemu. Czyli ją piszesz, dystrybuujesz, wydajesz, sprzedajesz, tworzysz.
Tak, a w naszym, w naszej wersji bardziej sprzedajesz, piszesz, a dopiero potem wydajesz.
Sprzedajesz? Wydajesz. Może wydajesz. Czy na pewno sprzedajesz?
Tak.
Wtedy może piszesz, albo wracasz do punktu wyjścia, czyli testujesz sobie, czy w ogóle twój rynek chce to kupić, czy nie.
No to, co zwrócili mi uwagę uczestnicy naszych ostatnich kursów, jeśli chodzi o self-publishing, bo w tym też pomagamy właśnie ludziom, tak? Czyli stawiać te pierwsze kroki self-publishingowe, to że to, co my pokazujemy, jest bardzo mocno nastawione na sprzedaż i na marketing. Czyli nie tylko mówimy o tym, wymyśl koncept, nie uczymy właściwie tego, jak pisać, może dajemy jakieś niewielkie wskazówki, ale w szczególności pokazujemy, jak z tą książką dobrze dotrzeć na rynek, jak trafić do ludzi i jak stworzyć produkt, który zarazem zbuduje Twój wizerunek ekspercki, bo tego ludzie najczęściej chcą, czy wzmocni Twój wizerunek ekspercki, ale da Ci również zarówno zysk i będzie Twoim dodatkowym produktem w biznesie, albo takim, który ściąga Ci nowych klientów, albo takim, który po prostu ułatwia prowadzenie Ci firmy.
Często mamy tak, że do nas piszecie wy, czy to YouTube, czy Facebook, z pytaniem: no dobra, Marcin, mam jedno krótkie pytanie. Napisałem książkę, wydałem książkę, Jak mam ją sprzedać? To jest tylko jedno króciutkie pytanie. A my wiemy, że jest to za późno na takie pytanie.
Nawet nie zawsze musi być za późno, bo sam wiesz, że pewne rzeczy da się zrobić w zależności od tego, co do tej pory zostało zrobione. Albo lepiej nawet im mniej zostało zrobione, tym więcej da się uratować, tak?
Naprawić.
Tym więcej da się naprawić.
Więc jeśli to wideo oglądasz i tworzysz książkę teraz, zrób pauzę na tworzenie książki i zobacz w naszych materiałach, czy to u Kamili, czy u mnie, bo tego jest bardzo dużo.
I o, chociażby na stronie wydaj sam książkę kropka p l, gdzie specjalnie wrzuciliśmy takie materiały promujące, y, pokazujące, w jaki sposób podejść do książki trochę sprytniej do tego self-publishingu.
No i my łamiemy schematy na temat wydawania książek. My podchodzimy do tego, że książka musi i zarabiać, i być wizytówką, i budować brand, i dawać wartość czytelnikom, a nie tylko jeden z tych elementów. Mamy dużo autorów, którzy piszą książkę po to, żeby wydać książkę, żeby być na swojej, na okładce tej książki.
A czy to jest najczęściej argument, jaki słyszę? Po co ci książka? No bo bycie autorem książki wzmacnia autorytet.
Al-,
Okej, to i tak jak wydasz książkę, to już będziesz miał. Więc te cele dodatkowe też są ważne.
albo jeszcze częściej, ja na książce nie muszę zarabiać. Bardzo często słyszymy takie zdanie, ale myślę sobie, no ale czemu? W głowach, może to również twoich jest to, że to się wyklucza, że jak chcę budować wizerunek, to nie zarabiam na książce. Nam wychodzi, że najbardziej relacje budujemy z ludźmi, którzy kupili od nas książki, czyli zapłacili za książkę. Czyli ten moment, w którym klient przelewa te trzy dziewięć czy cztery pięć złotych na yy, zakup książki, jest początkiem budowania tej prawdziwej relacji.
Mhm. Ale tu jest też ten dodatkowy argument. Sami pomyślcie, czy nie jest, nie mówię zawsze, ale często tak, że jakby chętniej czy większą wartość widzicie w czymś, za co jednak chociażby zapłaciliście to pół ceny, niż jeżeli dostaniecie coś całkowicie gratis. Ja widzę powtarzający się taki wzór, że nawet zapłacenie symbolicznej kwoty chociażby za książkę powoduje, że mamy poczucie, że ma większą wartość, a nawet w drugą stronę. Kiedy na przykład patrzę na kursy online i widzę kurs, który kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, mam podejrzenie, że on może być mało wartościowy, więc nagle okazuje się, że książka za dziewięć złotych też mamy takie poczucie, że skoro tak tanio ją sprzedają, to nie będzie wartościowa. Więc to jest też ważne, żeby ten produkt miał swoją cenę, ale żeby stworzyć go tak, żeby ludzie byli gotowi za niego zapłacić.
I też wokół książek jest wiele schematów, mitów, jakichś przekonań, że książka to jest takie dzieło życia. A my uważamy, że tych dzieł życia można mieć sto pięćdziesiąt, czyli tworzymy kolejne książki, wydajemy kolejne książki. Ale też z drugiej strony nie, że ludzie wydają książki i w ogóle nie są ani wartościowe, ani dobrze zrobione produkty. Co o tym sądzisz?
No, dużo łatwiej być Pratchettem, który napisał tam kilkadziesiąt, czy chyba nawet kilkadziesiąt na pewno książek.
Kilkadziesiąt?
I są tacy autorzy, tak?
Poczekaj, ale mówisz, dużo łatwiej jest być Pratchettem.
Chodzi mi w takim sensie, że w końcu, tak, tworząc ileś tych książek, każda jedna pociąga kolejną A też trafienie na tą, która rzeczywiście spodoba się publiczności, czy może nawet nie trafienie, ale też kierowanie się w jakiś sposób, tak, swoją uwagą. Ci najwięksi znani autorzy właśnie tworzą często bardzo, bardzo dużo książek. No a znamy też przypadki, na pewno znacie takich, którzy stworzyli jedną i niestety później nie tworzyli za dużo, więc ciężko było trafić na kolejny hit, tak?
Okej, jakby nie tworzyli kolejnych, bo nie było wielkiego boom.
Nie, bo byli, bo na przykład się zablokowali albo stworzyli jedną i potem kolejna nie była już takim hitem.
I to jest paradoks. Niektórzy ludzie podchodzą do tworzenia książki w taki sposób bardzo... Mm,
Perfekcjonistyczny.
tak, i wydają książkę, która nie jest perfekcyjna i u- próbują wytłumaczyć sobie, że ona jest perfekcyjna. Wiesz, o co mi chodzi?
Nie.
Że niektórzy nie piszą książki, boją się robić błędy, robić niedokładny produkt, uczyć się w ramach procesu, ale jak już książkę wydadzą, to nie są w stanie w ogóle przyjąć feedbacku do tej książki, że ją można poprawić.
Mhm. No bo to jest ten minus traktowania książki jako swojego dziecka. My żadnej z naszych książek nie traktujemy jako swoje dziecko.
Nie. Kolejny produkt, patrzymy, jak rynek na to reaguje, czy wam się podoba, czy czytelnicy polecają, kupują.
Ale poczekaj, nie mów tak, bo wyjdziesz na takiego zimnego kapitalistę. To też jest tak, że tworzysz książkę, która jednak jest twoją wizytówką.
Oczywiście.
Przychodzisz na spotkanie i ludzie są po przeczytaniu twojej książki i też zależy ci, żeby ona dawała wartość. Zależy ci, żeby jakby tworzyła twój taki pozytywny wizerunek, a nie była tylko i wyłącznie produktem byle jakim, tak?
Mhm. Mało tego, ja czasami zapominam nawet, że właśnie ta książka Biznes ci ucieka, którą pokazuje Kamila, ona jest moją pierwszą książką i że ona jest dalej w pełni wartościowa, uniwersalna, bo tak była napisana.
Ha, i nawet ma rozdział o wydawaniu książek jako self-publisher.
Czyli wydając książkę jako self-publisher, może wydać sobie na przykład tysiąc egzemplarzy na początek, albo nawet sto egzemplarzy na początek, zobaczyć, jak twoi czytelnicy na to reagują. Możesz zmienić okładkę. Ja ostatnio zmieniłem zdjęcie w środku książki. Możemy dodać dodatkowe rozdziały na końcu, na początku. Możemy dodawać partnerów z tyłu i z, na skrzydełkach książki, że to jest ciągły proces. Czyli my książki nie traktujemy jako skończone dzieło, tylko coś, co możemy za każdym razem zmieniać przy kolejnym dodruku.
Uaktualniać, dodawać nowe rzeczy takie, jakich ludzi potrzebują. I teraz dodruk moich wysp komfortu, które właściwie się skończyły, zostały nam dosłownie ze dwie, trzy sztuki. Będzie na pewno już dodrukowany z dodatkowymi ćwiczeniami, zadaniami, bo taki feedback dostałam od czytelników, że to się przyda. Ale też tak sobie myślę o self-publishingu, jeszcze kontynuując myśl, że my dużo tych rzeczy po prostu dajemy. Możecie je znaleźć na YouTubie moim i Marcina, na stronie wydaj sam książkę kropka p l.
W naszych Facebookach, nawet na Instagramach.
Na, tak, ale też Um, od września czy października ruszył mój podcast pod hasłem Twoja książka, który możecie znaleźć na SoundCloudzie i iTunesie. I tam też już zaczęłam się dzielić i będę się dzielić kolejnymi krokami dotyczącymi tego, jak samemu wydawać książkę, jak wygląda w ogóle rynek taki self-publishingu i, i w ogóle wydawniczy w Polsce.
Self-publishing też jest super, bo możecie eksperymentować. Każda nasza książka jest eksperymentem. Kamila chciała sobie zrobić książkę z ilustracjami, więc zrobiłem sobie książkę z ilustracjami. Ja chciałem stworzyć książkę, która będzie kosztowała więcej niż pięćdziesiąt dziewięć złotych, czy tam czterdzieści pięć, więc zrobiłem książkę, która kosztuje sto dwadzieścia trzy złote i jest o tym, jak więcej sprzedawać.
O, to jest fajne, że self-publishing pozwala Ci testować. A powiedziałeś, chciałam książkę z ilustracjami. Chciałam książkę z ilustracjami rysowanymi przeze mnie, bo tego nie powiedziałeś.
Tak.
To nie chodzi, że one po prostu były. E, tylko, że wzięłam tablet i dodatkowo szkoliłam się jeszcze w rysowaniu na tablecie, co nie jest takie proste w porównaniu do kartki.
A to są eksperymenty i możesz sobie robić te eksperymenty, ale również jeżeli czujesz się niegotowy na self-publishing, no to wydaj książkę z wydawcą. Albo jeśli nie masz pieniędzy, to wydaj książkę z wydawcą. Bo też taka postawa na rynku jest, widzę, że ludzie tak hejtują teraz wydawców, ale wydawca pokrywa koszty książki, nie musi w ogóle inwestować pieniędzy, zdaje ci całe know-how swoich pracowników, no ale on płaci mi tylko dziesięć procent, no ale bierze na siebie, tak.
No bo tylko napisałeś, tak.
Z nami na przykład nie można wydawać książek, bo nie wydajemy książek Polaków.
Znaczy staramy się nie wyd- znaczy zachęcać wszystkich do self-publishingu, kropka.
No, tak.
Nie mów tak, że nie można wydać, bo czasem się zdarza, ale...
Trzeba nas mocno przekonać swoją y, wiedzą to jedno, ale również sposobem na promocję, marketing i czy ten autor chce się maksymalnie zaangażować również w proces wydawania książek.
A poczekaj, to powiedzmy o niespodziance na dwa tysiące osiemnasty rok.
Której?
<laughs> Dużo ich będzie, ale dla self-publisherów i w ogóle osób, które chcą wydać swoją książkę, e, uruchomiliśmy na razie taką malutką grupę. Wydam swoją książkę w dwa tysiące osiemnastym roku. Jest to grupa na Facebooku. Jeszcze raz powtórzę.
Polinkujemy poniżej.
Tak, wydam swoją książkę w dwa tysiące osiemnastym roku. I tam będziemy po pierwsze tworzyć społeczność osób, które są na etapie tworzenia swojej książki teraz. Czyli będziecie mogli się skonsultować, może dogadać, może coś między sobą wymienić, ale też będziemy podrzucać ciekawostki y, dotyczące właśnie self-publishingu i jakieś wskazówki w tym temacie.
Polinkujemy poniżej. Naszym hasłem jest czytaj i działaj. Hasłem tego formatu wideo jest oglądaj i działaj. Więc zachęcamy Was, ja i Kamila Kruk, do poklikania w linki poniżej, do przesłuchania tego odcinka raz jeszcze, żebyście wyłapali sobie zarówno merytoryczną wiedzę, jak i miejsca, które Was odsyłamy. I to, żebyście mogli oto i w tym miejscu stanąć, być naszymi gośćmi, self-publisherami, którzy wydali swoje książki.
Zapraszamy.